Państwo, dzisiaj bardzo dla nas, dla Polaków szczęśliwy dzień, tak, ponieważ chcemy uczcić wielkie święta, wielkie święta majowe, wielkie święta majowe i pierwszego maja i trzeciego maja to są rzeczy tak ważne w rozwoju ludzkości, w rozwoju ludzkości.
Święta majowe. Święta majowe. I drugi.
Drugi również święto flagi naturalnie. Ale zaczniemy może od tego pierwszego święta, bo pamięć o pierwszym święcie jest, proszę Państwa, w naszym narodzie dość intensywna jeszcze nadal. Pamiętam pochody pierwszomajowe.
Ja za Gomułki pamiętam kiełbasę, parówki i bułkę i orężadę na piknikach.
I pierwsze lody. I pierwsze lody.
Ale za darmo nie rozdawali.
Maja.
Trzeba było.
Robotniczy, robotników, przecież od tego się zaczęło, zaczęły się strajki, tak? To dla nas robotnicy wywalczyli także jakąś ewenement w skali świata. I ceńmy sobie, my Polacy, to, co potrafiliśmy wywalczyć, tak? Wiwat Maj, trzeci maj. I inne tytuły piosenek, które pewnie dzisiaj też zabrzmią, spowod- niechże spowodują w nas właśnie ten
Polskiej krainie uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Nierząd braci naszych cisnął, niemo w ręku króla spała, a wtem trzeci maj zabłysnął i cała Polska powstała. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Świat nasz wyglądał jaśniej, kiedyś za dawnych dni, gdy się wierzyło w baśnie, gdy się wierzyło w sny. Jakież rozkoszne.
Dreszcze bajki budziły w nas. Wróćmy w tę przeszłość jeszcze raz. Obudził miłość w sercach dwóch. Powróćmy jak za dawnych lat. Zaczarowany bajek świat. I w życiu może zdarzyć się cudowna łaska. Na świecie taka stacja kolejowa, gdzie ja bym mogła kupić bilet do Lwowa. Czy jest na świecie taki pociąg beztroski, który by zawiózł mnie na dworzec lwowski? A ja wysiadam, a przed dworcem tramwaj czeka. Konduktor ręką mi przyjaźnie daje znak. Pani zmęczona, pani pewnie skądś z daleka. A we mnie serce trzepoce się jak ptak. I już nie widzę nic i jestem jak u śnie. Zdumienie ulica nieznana, olśnienie nieznany ci krok. Im dalej, tym cudów tych więcej, to trasa, to tunel, to gmach. I znowu olśnienie przy moim twe serce szybko bije tak, szybko bije tak, ach. Jak przygoda to tylko w Warszawie, w Warszawie, jak Warszawa to w maju, gdy kwitną bzy. A jak tańczyć to tylko Walczyka w Warszawie, a jak walczyć to z panną taką jak ty. Krakowskim przedmieściem ku wschodom, ku wschodom ruchomym i w dół. Przygodo warszawska, przygodo, gdzie szukać cię, jeśli nie tu? Na rynku przygrywa muzyka, do tańca podaje nam tak. Oddają choć prędzej naszego Walczyka. Jak przygoda to, jak przygoda to, ach! A jak walczyć to tylko Walczyka w Warszawie, a jak walczyć to z panną taką jak ty. Znaczy kochać świat, pięknie żyć tak jak żyje ptak. Pięknie żyć, tańczyć tak jak wiatr, a ziemi życzyć naj, jak najdłuższych lat. Chcesz wiedzieć, gdzie twój
Kiedy smutno ci, gdzie ten klucz do zagadek drzwi? Masz serce tak jak ja, czujesz jego rytm. Serce podpowiada, że tak pięknie żyć, pięknie żyć, znaczy kochać świat. Pięknie żyć, tak jak żyje ptak. Pięknie żyć, tańczyć tak jak wiatr, a ziemi życzyć naj, jak najdłuższych lat. Bluszczem pół oknom, kwiatem samotność, poszumem traw. Drzewem, co stoi, uspokojenie wśród tylu spraw. Pamiętajcie o ogrodach, przecież stamtąd przyszliście. Żar epoki użyczą wam chłodu, tylko drzewa, tylko liście. Pamiętajmy o ogrodach, czy tak trudno być poetą? Żar epoki nie użyczy wam chłodu, żaden schron, żaden beton. Cienie liści, które drżą, jest głosiem twym echo naszych słów sprzed lat. Są szepty traw, które giął letni wiatr. Więc zabierz mnie do tamtych miejsc, gdzie pędził czas rytm naszych serc, a każdą z chwil chciał oddać nam. Tę dla mnie, dla ciebie, tę dla mnie, dla ciebie, więc zabierz mnie pod tamten dach, gdzie pachnie chleb, gdzie cisza gra, a każda z nut brzmi tylko nam. Ta dla mnie, dla ciebie, ta dla mnie, dla ciebie. Jest w myślach mych miejsce wspomnień, które znasz, bo często tak gościsz w nim, często tak. Więc zabierz mnie do tamtych miejsc, gdzie pędził czas rytm naszych serc, a każdą z chwil chciał oddać nam. Tę dla mnie, dla ciebie, tę dla mnie, dla ciebie. Złożone serce, serce, tak pracowita matka
A później od razu leci śląska taka melodia.
Samotnej źle, samotnej źle. W tej chatce się spotyka, stokrotko witam cię. Twój urok mnie zachwyca, czy chcesz być mą, czy nie? Twój urok mnie zachwyca, czy chcesz być mą, czy nie? Czy nie?